Zastępcę pani prezydent, pana Stanisława Mościckiego. Witam, panie prezydencie.
Witamy bardzo serdecznie, zapraszamy Państwa. Przystąpimy, proszę Państwa, do wręczenia nagrody i wyróżnienia dla organizacji pozarządowej zaangażowanej w działania na rzecz społeczności lokalnej. Nagroda przyznawana jest na podstawie uchwały Rady Miasta Chełm w oparciu o regulamin prezydenta miasta. Nagrodę przyznano Stowarzyszeniu Ośrodek Wspierania Rodziny w Chełmie. Jest to organizacja pożytku publicznego, która swoją działalność opiera na pomocy osobom zagrożonym wykluczeniem społecznym. Głównie skupia się na osobach uzależnionych i współuzależnionych od alkoholu oraz innych używek. Ośrodek pomaga osobom dotkniętym przemocą domową, rodzinom dysfunkcyjnym, osobom długotrwale bezrobotnym, osobom i rodzinom z obszaru ubóstwa, bezdomności oraz niepełnosprawności. Nagrodę odbierze prezes stowarzyszenia, prezes zarządu Stowarzyszenia Ośrodek Wspierania Rodziny w Chełmie, pan Leszek Siwiec. Zapraszamy. O wręczenie nagrody prosimy panią prezydent miasta Chełm, Agatę Fisz, oraz zastępcę pana Stanisława Mościckiego.
Witamy serdecznie pana Leszka. Pana Stanisława Mościckiego.
Stowarzyszenie, proszę Państwa, otrzyma nagrodę rzeczową w postaci kolumny S P M osiemdziesiąt. Ze względu na to, że jest to dosyć duża i ciężka nagroda, zostanie ona dostarczona bezpośrednio do siedziby stowarzyszenia.
I poprosimy o brawa. Wielkie brawa, naprawdę dużo, dużo dobrej roboty.
Ogromne brawa! Stowarzyszenie Ośrodek Wspierania Rodziny w Chełmie.
Dużo, dużo ciężkiej i dobrej pracy wykonuje Stowarzyszenie Ośrodek Wspierania Rodziny w Chełmie. Gratulujemy serdecznie. Wyróżnienie dla organizacji pozarządowej przyznane zostało Stowarzyszeniu Kresy, Pamięć i Przyszłość. Jest to organizacja pożytku publicznego. Swoje działanie realizuje na zasadzie wolontariatu. Stowarzyszenie ma na celu badanie, utrwalanie i rozpowszechnianie historii, tradycji i dziedzictwa kulturowego Kresów Wschodnich Rzeczpospolitej. Prowadzi żywe lekcje historii w szkołach i instytucjach kultury, propagując czyny polskich sił zbrojnych na zachodzie z okresu drugiej Rzeczpospolitej Polskiej. Nagrodę wręczą prezydent miasta Chełm pani Agata Fisz oraz pan Stanisław Mościcki, zastępca pani prezydent, a nagrodę odbierze pani Anna Łuchtaj, zastępca prezesa tegoż właśnie stowarzyszenia Kresy, Pamięć, Przyszłość. Gratulujemy, poproszę o brawa i życzymy dalszych sukcesów i wytrwałości w dalszej pracy.
Brawa wielkie. Szanowni Państwo, dzisiaj podczas uroczystej sesji Rady Miasta Chełm przyznane zostały doroczne nagrody za osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechniania i ochrony dóbr kultury imienia Kazimierza Andrzeja Jaworskiego.
Na wniosek kapituły pod przewodnictwem pana Longina Jana Okonia Rada Miasta Chełm przyznała nagrodę w wysokości czterech tysięcy złotych oraz statuetkę w kategorii twórczości literackiej i artystycznej pani Bronisławie Fastowiec. Pani Bronisława jest poetką, laureatką wielu konkursów poetyckich, autorką licznych tomików poezji, w których powraca do tematów z, z pogranicza Chełma i okolic. Jest członkiem Związku Literatów Polskich, autorką, której twórczość recenzowali wybitni krytycy i literaci. Noty z życia i twórczości poetki znajdują się w słownikach biograficznych. Nagroda i statuetka dla pani Bronisławy Fastowiec zostały wręczone dzisiaj po południu podczas uroczystej sesji Rady Miasta Chełm. Natomiast my nagródźmy panią Bronisławę Fastowiec gromkimi brawami.
Wielkie brawa dla pani Bronisławy. Szanowni Państwo, nagrodę w wysokości czterech tysięcy złotych oraz statuetkę w kategorii animatora kultury przyznano panu Tadeuszowi Bonieckiemu. Laureat, proszę o brawa. Laureat jest niezwykle zaangażowany na rzecz Chełma, jest animatorem kultury, inicjatorem prezentowanych w naszym mieście filmów najwybitniejszych polskich reżyserów z udziałem znakomitych aktorów, którzy podczas prezentacji odwiedzają nasze miasto. Od siedmiu lat jest organizatorem cyklicznych imprez kulturalnych, początkowo Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej, a obecnie Dni Kultury Chrześcijańskiej. Organizuje również Dni Papieskie oraz warsztaty artystyczne dla dzieci, które promują rozwój zainteresowań artystycznych oraz aktywność w życiu kulturalnym miasta. Pełni obowiązki przewodniczącego zarządu Stowarzyszenia Katolickiego Civitas Christiana w Chełmie, zaangażowanego na rzecz rozwoju chełmskiej kultury. Nagroda i wyróżnienie w postaci dyplomu wręczone zostały dzisiaj podczas sesji Rady Miasta. O uroczyste wręczenie statuetki KAJa panu Tadeuszowi Bonieckiemu w kategorii animatora kultury za wkład pracy wniesiony na rzecz rozwoju życia kulturalnego miasta Chełm. Proszę przewodniczącego Rady Miasta Chełm, pana Waldemara Kuśmierza. I jeszcze raz poprosimy o gromkie brawa dla pana Tadeusza Bonieckiego.
Ogromne brawa. A jeszcze bardzo prosimy, panie Tadeuszu.
Panie Tadeuszu, może parę słów chciał pan powiedzieć?
Zapraszamy tutaj do nas.
Pan jako dziennikarz, radiowiec.
Proszę.
Bardzo dziękuję za tę nagrodę, ale nie jest to nagroda tylko i wyłącznie dla mnie. Jest to nagroda również dla rzeszy wolontariuszy, którzy tworzą te imprezy wszelkiego rodzaju, które robimy dla dobra i miasta Chełma. Cieszę się, że Chełm jest miastem przyjaznym kulturze. Bardzo chciałbym podziękować kapitule, która przyznała nam tę nagrodę, ale również pani prezydent, panu przewodniczącemu Rady Miasta i władzom Chełma za życzliwość i za taki ciepły bardzo stosunek do kultury. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa, pan Tadeusz
Dziękuję serdecznie, panie Tadeuszu.
Głos znany również za ten na wiele.
Szanowni Państwo, w kategorii Mecenat Kultury statuetkę KAJa przyznano panu Lucjanowi Jagiełło. Laureat jest właścicielem browaru Jagiełło, od lat wspiera finansowo wiele cennych przedsięwzięć kulturalnych, które odbywają się na terenie Chełma. Pomaga przy organizowaniu koncertów, konkursów, festiwali i różnego rodzaju przeglądów promujących życie kulturalne Chełma. Wspiera twórców, animatorów, stowarzyszenia i instytucje kultury. Wyróżnienie w postaci dyplomu wręczone zostało podczas sesji Rady Miasta, a o wręczenie uroczyste statuetki KAJa panu Lucjanowi Jagiełło w kategorii mecenatu za zaangażowanie i wspieranie finansowe cennych inicjatyw kulturalnych na terenie Chełma bardzo proszę panią prezydent miasta Chełm, panią Agatę Fisz.
A Państwa poprosimy o brawa dla pana Lucjana.
Proszę Państwa, oby takich ludzi było więcej w Chełmie. I również prosimy o zabranie głosu.
Nasze gratulacje.
Szanowni Państwo, to miłe, że tutaj w naszym mieście zostałem doceniony. Dziękuję Panu Prezydent, dziękuję Radzie Miasta, Panu Przewodniczącemu, dziękuję kapitule, że pamięta o ludziach, którzy coś dla tego miasta chcą zrobić. A to czasami pomaga w pracy, czasami coś takiego, że buduje, bo różne są w życiu człowieka chwile, różne są sytuacje, czy w firmie, czy w innych y, okolicznościach. Takie coś jednak jest motywujące i bardzo się cieszę, że zostałem wyróżniony. Życzę Państwu miłych dni Chełma, przyjemnej zabawy. Zapraszam Państwa wszystkich na Lipcowe i Magnusa. Pozdrawiam Państwa serdecznie.
Podziękujmy brawami panu Lucjanowi Jagiełło.
Życzmy panu dalszej siły, wytrwałości w działaniach, które pan do tej pory podjął.